Godzina zero jeden zero jeden. Początek w lustrze. Jedynka to ty, kreator, który stawia pierwszy krok. Zero to pustka, w której wszystko może się narodzić. Kiedy widzisz zero jeden zero jeden, wszechświat pokazuje ci, że twoje decyzje mają moc tworzenia nowych ścieżek. To lustro mówi: twoje kroki odbijają się w źródle. Nigdy nie jesteś sam. Zaufaj pierwszemu impulsowi serca i zrób ten ruch. Nawet jeśli droga nie jest jeszcze widoczna. Czyli podsumowując po ludzku, idź śmiało.